Cześć kochani, postanowiłam dzisiaj Wam się nagrać, ponieważ dosyć często zadajecie pytanie, w jaki sposób można się zarejestrować i jak wykonać zamówienie na stronie właśnie Mihi. Kochani, pierwsza podstawowa sprawa jest to link do rejestracji, który oczywiście ja Wam zostawię pod tym nagraniem dla nowych klientów. Wystarczy wejść sobie w ten link i postępować zgodnie z tym, jak nas strona będzie prowadziła. W ten sposób możecie sobie sami wykonywać takie zamówienia później na własny adres. Ja nie mam kontaktu w ogóle z Waszymi danymi, nie przekazuję żadnych pieniążków, także wszystko, wszystko robicie sobie sami na stronce. Drugą opcją taką, którą możecie, z której możecie skorzystać, jest to oczywiście moja pomoc, gdzie też Was oczywiście serdecznie zapraszam i zachęcam do tej formy, a mianowicie odzywać się do mnie. Ja Wam mogę przesłać taki katalog online, chyba że jesteście gdzieś tutaj w pobliżu, mieszkacie, to oczywiście serdecznie zapraszam, mogę Wam taki wtedy dać papierowy. Składacie sobie u mnie zamówienie, to co chcecie, przekazujecie mi oczywiście pieniążki i odbieracie później paczkę.